90% osób zaczynających treningi popełnia ten sam błąd i właśnie dlatego szybko rezygnują. Nie chcę, żebyś Ty był jedną z nich. Zaczynasz trenować, jesteś zmotywowany, chcesz działać, szukasz treningów na YouTubie i robisz to, co Ci przyjdzie do głowy. Mija tydzień, dwa i nie widzisz efektów. Po miesiącu czujesz, że to nie działa i tracisz chęci do treningu. Brzmi znajomo? Nie Ty jeden tak masz. Problemem nie jest brak motywacji. Problemem jest brak planu. Jeśli nie wiesz, co robić, nie widzisz efektów. Jeśli nie widzisz efektów, tracisz motywację. Jeśli tracisz motywację, kończysz tak, jak 90% ludzi. Ale mam dobrą wiadomość. Jest na to proste rozwiązanie. Sam zaczynałem ćwiczyć od przypadkowych treningów z YouTube'a i liczyłem na szybkie efekty. Ćwiczyłem i robiłem wszystko to, co mi przyszło do głowy. Ale na początku nie widziałem specjalnych efektów. Frustrowałem się, bo myślałem, że trening nie działa. Zgłosiłem się wtedy do trenera, który przeszedł tą drogę, ułożył mi plan działania i od razu wprowadziliśmy trzy rzeczy. Pierwsze, stała progresja. Treningi były coraz trudniejsze, ale wykonywalne. Plan dostosowany do poziomu i celu. Monitorowanie postępów, żebym wiedział, że idę do przodu. Już po kilku tygodniach widziałem realne zmiany i poprawę siły. Ty też możesz uniknąć tego błędu. Ja już tą drogę przeszedłem i chętnie Ci w tym pomogę. Nie trać czasu na chaotyczne treningi, które nie dają efektów. Jeśli chcesz konkretny plan, który naprawdę działa, napisz progres, a dam Ci gotowy system. Believe i działamy.